36. odcinek podcastu Radiogram. Jakie media społecznościowe są efektywne dla podcastów? Radiogram.pl. Informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu. Przez 7 dni w tygodniu selekcjonują dla ciebie najciekawsze wiadomości, abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam. W tym odcinku, które media społecznościowe są najbardziej efektywne dla podcastów, kampania reklamowa na Facebooku dla podcastu, Raport od Westwood One, śledztwo pisma, Babascaster, warsztaty jak stworzyć własny podcast. Porady dla podcasterów na YouTube, czy filmik na YouTube jest podcastem, oraz jak zwykle radiogram. Poleca. Zapraszam. Zastanawialiście się, jakie przełożenie mają Wasze posty w social mediach na pobrania podcastu? A może zrobiliście kampanię reklamową na Facebooku i oprócz ilości wejść nie macie innych danych, które pokazywałyby powiązane z nimi pobrania? Dan Misner z Pacific Content opublikował wyniki analizy, którą zrobił z wykorzystaniem Smart Links or Chartable. Jako dane wykorzystał zbiorcze statystyki kilku podcastów i kampanii reklamowych w social mediach. W jego wynikach najefektywniejszy był LinkedIn przed Instagramem, Facebookiem i Twitterem. Jak zaznacza Dan, te dane nie odwzorowują żadnego konkretnego podcastu czy kampanii. Służą do pokazania, w jaki sposób, wykorzystując smart links, można sprawdzić efektywność kampanii reklamowej lub mediów społecznościowych. Dla podcastów. Więcej informacji w artykule Dana. Jeśli planujecie natomiast reklamę podcastu na Facebooku, to Tanner Campbell stworzył jakiś czas temu kurs Creating a Podcast Concept to Lunch. Całość to 31 filmów. Jedną z lekcji, które możecie obejrzeć bez wykupywania dostępu, jest właśnie przygotowanie kampanii reklamowej na Facebooku. Lekcja trwa 51 minut. Westwood One opublikował swój jesienny raport podcast Download. Wśród wyników trzy przykuły moją uwagę. Pierwszy to słuchalność podcastów na smart speakerach nie rośnie tak szybko jak sprzedaż urządzeń. Drugi to wśród nowych słuchaczy, którzy słuchają regularnie, większość stanowią kobiety. Oraz trzeci – Nowi słuchacze, którzy słuchają regularnie, najczęściej są gotowi płacić za dostęp do ekskluzywnych i oryginalnych materiałów. Dużo, a nawet dużo więcej danych, znajdziecie w raporcie. W zeszły piątek wystartował podcast Śledztwo Pisma. Jest to, jak mówią twórcy, pierwszy w Polsce reporterski serial podcastowy. Usłyszycie w nim o dzieciach z rodziny zastępczej, którymi opiekowali się Agata i Jan. Oskarżono ich o znęcanie się ze szczególnym odkrucieństwem nad czwórką ich podopiecznych. Nigdy nie zostali prawomocnie skazani. Nikt nie wie, gdzie są. A znęcanie się nad dziećmi to tylko jeden z elementów tej historii. Premiera nowych odcinków jest w każdy piątek. Można ich wtedy posłuchać na aplikacji Tokfm i YouTube lub pobrać jako plik MP3 ze strony podcastu. W poniedziałek po premierze będą dostępne w innych aplikacjach do podcastów. Oczekiwania co do tego podcastu są bardzo spore. Niektórzy porównują go do amerykańskiego serialu. Co z tego będzie? Już niedługo się okaże. 14 listopada w Warszawie będzie się można spotkać i porozmawiać o podcastach. Borys Kozielski organizuje to spotkanie pod nazwą Wawacaster. Spotkanie jest otwarte i każdy może wziąć w nim udział. Link do tego wydarzenia na Facebooku znajdziesz w notatkach. W puławach odbędą się warsztaty dla młodzieży, jak stworzyć własny podcast. 22 października we wtorek poprowadzi je Aga Gorczyca z podcastu Czytam czy Tu. Będzie o pracy z dźwiękiem i głosem, o nagraniu i całym procesie publikacji podcastu. Warsztaty są przeznaczone dla młodzieży, która chciałaby spróbować podcastingu. Ale uwaga, ilość miejsc jest ograniczona. Zapisać można się na e-mail strefa.eksperta.biblioteka.pulawy.pl. Pod numerem telefonu: 81 45 11 903 lub w miejskiej bibliotece w Puławach. Marcin Hinz wystartował z kanałem na YouTube z poradami dla podcasterów. Marcina możesz znać z podcastu.Nadm. Na pierwszy ogień poszła porada: Jak wykorzystywać playlisty podcastów na Spotify. Radiogram życzy jak najwięcej słuchaczy, to znaczy oglądaczy, nie, to znaczy widzów. Życzę jak najlepiej temu kanałowi. Skoro jesteśmy przy YouTube, to czy wideo na YouTube może być podcastem? Podcast Business Journal zapytał kilka znanych osób związanych z podcastingiem o ich opinię w tej sprawie. Pytanie zrodziło się na podstawie wyników raportu Westwood One, o którym dziś już wspominałem. Odpowiedzi udzielili m.in. Ibotera, Rob Greenley, Rob Walsh i Dave Jackson. I według mnie ten ostatni podał najtrafniejszą odpowiedź. Osoby oglądające YouTube nie wiedzą, że podcasty są dostarczane przez RSS i wierzą, że są po prostu kontentem audio. Jeśli twórca filmu powie: Witajcie w moim podcaście, to widzowie w to uwierzą. A skoro w to wierzą, to dla nich jest to podcast, choć technicznie nim nie jest. Osobiście widzą możliwość wykorzystania YouTube'a w podcastach, a lecz bardziej jako dodatkową formę reklamy odcinków, ale to temat na inny, oddzielny odcinek. Więcej odpowiedzi na to pytanie znajdziesz w artykule. I jak zwykle radiogram poleca. Dzisiaj mam do polecenia trzy podcasty. Pierwszy z nich to dział zagraniczny o wydarzeniach na świecie, o których w polskich mediach słychać niewiele lub prawie wcale. Tak o swoim podcaście mówi autor Maciej Okraszewski. Drugim podcastem jest Wachlarz, czyli podcast o podróżach, który zaczyna się, uwaga, od dźwięku. W każdym odcinku zaproszony gość przynosi ze sobą nagranie dźwięku z podróży. I wokoło tego budowana jest rozmowa. Co prawda dostępne jest tylko trzy pełne odcinki, ale i tak warto posłuchać. Autorem jest Jakub Górnicki. A jeśli szukasz wiadomości o byciu rodzicem i wychowaniu dzieci, to polecam podcast Ojcowska Strona Mocy od Jarka Kani. Co to jest fonoholizm? Wypalenie rodzicielskie czy odwrócona edukacja domowa? To niektóre z tematów, które znajdziesz właśnie w tym podcaście. Pod adresem radiogram.pl Ukośnik 36 znajdziesz odnośniki do wszystkich podcastów, stron i źródeł informacji wykorzystanych w tym odcinku. Jeśli masz jakieś pytania, to na stronie radiogramu znajdziesz sekcję kontakt. Zawsze możesz też nagrać swoje pytania lub uwagi i wysłać mi e-mailem. A najnowsze informacje znajdziesz zawsze na Twitterze Radiogramu. Miłego podcastowania i do usłyszenia za tydzień.